<clears throat> Witajcie! Zapraszam Was na kanał AgroUnia. Znaczy AgroKamil. Co ja pierdzielę. Tutaj będą pojawiały się filmy sezonowe, ewentualnie filmy tele nagrywane telefonem, jeśli chodzi o farming. A tak de facto zapraszam na kanał. <clears throat> Ka- kanał będzie odnośnie farming. Piszcie w komentarzach, czy chcecie, by ten kanał był, e, że tak powiem, tylko o farmie, kolei i farmingu, czy też o pogodzie. <clears throat> A jeśli chodzi o kanał taki typowy, taki typowy o pogodzie kanał, to jest tutaj, na który też zapraszam. Kamil Łowca Burz. Zapraszam na ten kanał. De facto jesteście wielcy. Wiecie, że jesteście wielcy? Dziękuję za sto dwadzieścia dwie subskrypcje. To co? Lecimy po więcej. No i zapraszam do oglądania i subskrybowania kanału. Cześć! Lecimy po dwieście.